Witam, moi drodzy, w kolejnym vlogu jesiennym. No i co, ta sama historia, jak to mówią, long story short. Kolejny raz matcha i po Zuzie do pracy. Do zobaczenia za moment. W parku u nas już mega, mega ładnie, bardzo jesiennie. Jeszcze są zielone listki, ale większość już tak złotych i jesiennych. Już nie mogę się doczekać, jak będą takie, wiecie, jakby czerwono-złote liście i będą spadać z drzewek. Oczywiście wam nagram coś fajnego, jak będzie tak piękna sceneria. Wszystko piękne, proszę państwa, tylko stabilizacja niezbyt piękna, bo idę tak jedną ręką nagrywam, ale tak to tak fajnie w tą jesień, nie? Tak klimatycznie, taki przyjemny vibe jest. Wszystko jest takie cozy. Dotarłem, nie rozlałem, zadowoleni. Tu już patrzcie, kurtka zimowa, tam już grubo. Ale ona idzie o 5 rano do pracy i było dzisiaj 4 stopnie o 5 rano, także stąd zimowa kurteczka. Ja nie lepszy, ale tylko w sumie ocieplacz. Szybciutkie zakupy w Mark & Spencer. W drodze powrotnej z Mark & Spencer zażyliśmy na takie jedzenie z Szanghaju i jest bardzo busy, więc czekamy, będziemy czekać około 15 minut. <laughs> To co, jedzonko odebrane, ale poszliśmy kawałeczek dalej. Tak to się prezentuje. To jest porcja mała, a to jest porcja large. Słuchajcie, mega dobre. Wyglądało nie tak sporo, ale jeszcze trochę mi zostało, a już jestem pełny. I jak to się nazywało? Taste of Shanghai. Mega, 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 mega dobre i polecam.
No i co, wróciliśmy do domu i ni stąd, ni z owąd Zuzia zdecydowała, że będzie robiła sernik baskijski. Jak widzicie, już się trochę ściemnia, więc obejrzymy sobie kolejny odcinek Stranger Things, a do Stranger Things mamy coś dobrego. Czyli tematycznie chrupeczki ze Stranger Things, dwie paczuszki i taki fajny dip.
Nasza technologia mogłaby posłużyć do wytworzenia wielkiego pola.
Siemanku o poranku dnia drugiego i muszę wam coś śmiesznego pokazać. Zawsze tutaj, jak wstaję, to widzę ten obraz. I dla Zuzi on jest bardzo... Gdzie on jest tu? Dla Zuzi on jest bardzo super, bo ona mówi cool people live here. A ja zawsze, nie wiem czemu, moja zryta głowa widzi cwel. CWL. Cwel people live here. I tak nieładnie od cweli od samego rana. No nieważne, nie? A teraz przechodzimy do rzeczy ważnych, czyli serniczek, bo my nie mogliśmy go wczoraj zjeść, dlatego że on musiał ostygnąć w temperaturze pokojowej. Jest moje fryzurki. On wczoraj musiał ostygnąć w temperaturze pokojowej i później musiał leżeć w nocy w lodówce, żeby się ściął czy coś takiego. No i co dzisiaj na śniadanie? Serniczek.
Serniczek, serniczek. No dobra, ukrojone. Jak to teraz wyjąć? Ktoś wie? Czy to się zdejmuje? O, shit! No i od razu łatwiej. Tak się serniczek prezentuje. My już gotowi, bo idziemy na pizzę do Ask Italian, ponieważ znaleźliśmy tam taką fajną promocję, że z kodem jest pizza za piątkę. Misja jesienne zdjęcie dla jesieniary. No i będzie grubo, nie? Już inspiracje tam są na Pinterest czy tam na Instagramie szukane. I ja będę musiał to odtworzyć, no i ja już wiem, jak to będzie.
Mysza, stresuje mnie to, że mnie nagrywasz.
Ja nagrywam telefon, nie ciebie.
Poczekaj, bo znów zapomniałam, jak mam wyglądać.
Zobaczcie. O.
Nie, wyglądam, jakbym była łysa. Może być, ale jeszcze nie chcę. I tak, żeby było wzdłuż, okej?
No. Ale słońce świeci. A pod słońce to się zdjęć nie robi. O. Patrzcie, fotografer, filmowiec, vloger, youtuber, piłkarz, tynkarz, akrobata.
Jeszcze nie minu.
To nie, tu wyszłam grubo, tutaj mam źle twarz, z prawej strony wyglądam lepiej. I co?
Okej.
Okej? No to dobra. Ja fotograf zakończona. No i co? No i już w domu i co? I to wszystko. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i w ogóle.